Cześć! W dzisiejszym filmie nauczymy się, jak zrobić ciasto ballerina, czyli pyszne warstwowe ciasto z galaretką na biszkopcie, z malinami, budyniem i pianką malinową. To świetny deser na wszelkie uroczystości lub spotkania w większym gronie. Zaczynamy od przygotowania biszkoptu. Jajka miksujemy z cukrem na jasną, gęstą masę. Powinno to zająć około 7 minut. Mieszamy mąkę z proszkiem do pieczenia i posypujemy wierzch masy jajecznej. Delikatnie łączymy. Jeśli lubicie ciasta warstwowe, po tym filmie zobaczcie mój przepis na ciasto Aurora z kremem i brzoskwiniami. Wylewamy na blaszkę. Pieczemy około 19 minut w 180 stopniach. Wystudzony biszkopt nasączamy wodą z sokiem z cytryny. Warto wcześniej ściągnąć z niego skórkę. Ja tym razem tego nie zrobiłam, ale gwarantuję to lepsze przyleganie kremu do biszkoptu i jego lepsze nasączenie. Przed przygotowaniem kremu nie zapomnijcie przygotować dwóch opakowań galaretki, używając 3 szklanek wody. Galaretka musi być tężejąca przed wylaniem na krem. Ta jest jeszcze za rzadka. Przygotowujemy krem. Na kilka godzin wcześniej gotujemy gęsty budyń, używając 3 szklanek soku porzeczkowego zamiast mleka. Odstawiamy do całkowitego wystygnięcia. Ma mieć temperaturę pokojową, tak jak masło, i być bardzo sztywne. Masło miksujemy z cukrem pudrem. Partiami dodajemy wystudzony budyń. Taki budyń możecie przygotować dzień wcześniej. Bardzo ważne jednak, by masło i budyń miały tę samą temperaturę. Inaczej krem może się zważyć.
Krem wykładamy na biszkopt i chłodzimy. Jeśli podoba Wam się ten przepis, nie zapomnijcie o polubieniu filmu i subskrypcji kanału. Nasza galaretka wyraźnie zgęstniała. Teraz możemy wylać ją na krem. Maliny możecie wcześniej wrzucić do galaretki lub poukładać na kremie. Chłodzimy w lodówce do całkowitego stężenia. W międzyczasie przygotujcie kolejne opakowanie galaretki do pianki malinowej. Śmietankę ubijamy prawie na sztywno. Odkładamy kilka łyżek i dolewamy łyżkę galaretki przygotowanej z 200 ml wody. Ta galaretka musi być wystudzona, ale wciąż płynna, inaczej powstaną grudki. Dodajemy ją stopniowo i dokładnie mieszamy trzepaczką. Gdyby mimo to pojawiły się Wam grudki, możecie całość podgrzać. Bardzo delikatnie. Grudki powinny zniknąć. Stopniowo wlewamy całość do ubitej śmietanki. Na tym etapie masa jest dość rzadka i pełna bąbelków powietrza. Odkładamy ją do lodówki na około 10 minut do lekkiego zgęstnienia. Wylewamy piankę na galaretkę z malinami. Posypujemy płatkami migdałów, które warto wcześniej uprażyć na suchej patelni. Chłodzimy kilka godzin. Dokładny przepis znajdziecie pod filmem i na mojej stronie lekcjewkuchni.pl. Zobaczcie też przepis na moje ciasto Aurora. Zachęcam do polubienia filmu i subskrypcji kanału. Smacznego!